Cześć wszystkim, tutaj Rafał, BrandFitness. Wracam po dosyć długiej przerwie, prawie tydzień albo i nawet ponad tydzień. Już sam nie wiem, straciłem troszeczkę rachubę czasu. E, miałem bardzo mało czasu, z godzinę wolnego dziennie, więc po prostu nie dałem rady robić żadnych fajnych e, materiałów. No ale wracam, wracam z Q and A, e, czyli odpowiadam dam na wasze pytania. E, no i zacznijmy od e, tych pierwszych pytań. To jest, e, wiesz może jakieś rzeczy o ginekomastii? Jak tak, to prosimy o odpowiedź, na przykład czy da się ją wyćwiczyć i tym podobne. E, więc ginekomastia jest to choroba o podło-, na podłożu hormonalnym, więc pierwszą rzeczą, jaką ja bym polecał zrobić, to jest udać się do lekarza, który się tym zajmuje, czyli endokrynolog, e, i po prostu oddać się pod jego opiekę. On powinien przepisać jakieś lekarstwa, ewentualnie tam da jakieś wskazówki, w jaki sposób możemy się tego pozbyć lub też polepszyć sytuację związaną z ginekomastią. Em, drugi sposób mi znany to jest, jeżeli mamy tkankę tłuszczową, której poziom jest no dosyć znaczny, wysoki, no to obniżyć, e, po prostu ten poziom tłuszczu. W ten sposób mamy też szansę, że ta ginekomastia stanie się mniejsza bądź też zniknie. Ale nie ma konkretnych ćwiczeń na ginekomastię, nie da się jej wyćwiczyć, e, no bo to jest podłoże hormonalne i po prostu no, nie da się wyćwiczyć hormonów, tak? <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Drugie pytanie. Ile czasu trwa twoje cardio? Więc moje cardio jest, y, ustosunkowane, czas trwania cardio jest ustosunkowany, jeżeli chodzi o porę dnia, o to, czy coś jadłem, o to, czy to jest po treningu, czy przed treningiem, czy na pusty żołądek, bla, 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 bla. Y, ale generalny taki powiedzmy zakres czasowy to jest od dwudziestu do pięćdziesięciu minut. E, bardzo rzadko kiedy zdarzy mi się zrobić, y, dłuższe cardio niż godzinę, aczkolwiek zdarza się czasami. No ale, e, nieważne, czy to jest high intensity, czy to jest steady phase, e, zawsze zamyka się to w pięćdziesięciu minutach. Ale też nigdy nie robię mniej niż dwadzieścia minut, bo to jest po prostu, e, no, dla mnie niewystarczająca ilość czasu, żeby ten metabolizm jakoś ciekawie nakręcić, więc, więc tak myślę, że to jest dobra odpowiedź. Szukam jakiegoś pytania. Chciałbym znać Twoje zdanie. Czy przy ograniczonych funduszach, jeśli takie można powiedzieć, że są, jest sens robić dietę? I co w takiej diecie spożywać? Um, więc tak. Dużo osób w Polsce ma sytuację taką, że znajduje się po prostu w sytuacji, gdzie ma te fundusze ograniczone dosyć mocno, albo po prostu ograniczone. E, jest to dosyć dobra wymówka, żeby tej diety nie trzymać, bo nie, nie mam kasy, no to jak kurczaka, ryż i w ogóle.
I dam sobie spokój z dietą. To jest po prostu prosta wymówka, ponieważ całkiem dobra dieta może zamyk-, zamknąć się już w piętnastu złotych dziennie, więc uważam, że to nie jest jakoś dużo, jeśli chodzi o dietę kulturystyczną. Jeżeli ma nam ona pomóc w osiągnięciu naszych celów, no to muszę przyznać, że piętnaście złotych i wy musicie przyznać zresztą chyba, że piętnaście złotych to nie jest tak dużo i taka kwestia, że nie mam kasy, to jest, to jest po prostu zwykła wymówka moim zdaniem. Co w takiej diecie spożywać? No, dieta budżetowa, która zamyka się w piętnastu złotych dziennie, obejmuje normalne produkty takie jak kurczak, jak jajka, ryż, yy, nawet jakieś warzywo jeszcze można do tego wrzucić spokojnie. I to się wszystko zamknie w piętnastu złotych, więc taka kwestia, że no nie mam kasy, nie kupię kurczaka, no ale za piętnaście złotych, piętnaście złotych i tak prawdopodobnie zjadałbyś, jakbyś nie miał diety, to i tak byś to zjadał na jakieś po prostu gówniane produkty spożywcze, więc co sądzisz o spalaczach tłuszczu? To jest świetne pytanie. Ostatnio u brata znalazłem spalacz tłuszczu, yy, nieważne jakiej firmy, no bo no nie będę tutaj ubliżał żadnej firmie suplementacyjnej, bo nie w tym rzecz. Ale rzecz jest w tym, że znalazłem ten spalacz tłuszczu, odwracam opakowanie i co ja tam widzę? Dodam, że ten spalacz tłuszczu był za sto dwadzieścia złotych przynajmniej. Całkiem duże opakowanie. I teraz, co tam było w składzie tego spalacza tłuszczu? Pierwsza rzecz, która widniała na, yy, na opakowaniu, to była kofeina. Dosyć duża ilość kofeiny. Następną rzeczą to była zielona herbata, której, ilo-, której ilość była taka nawet średnia. I trzeci składnik to był pieprz cayenne. I to było wszystko. I za to płacić sto dwadzieścia złotych? Słuchajcie, ja mam kofeinę, gdzieś tu ją mam. W tej chwili jem taką kofeinę i ja za nią dałem w sklepie, nie w internecie, tylko normalnie w sklepie poszedłem, a wiadomo, że ceny są droższe. Dałem za nią dwadzieścia jeden złotych chyba. Eee, I zieloną herbatę sobie kupiłem w torebce w sklepie, jeszcze z domieszką jakichś fajnych yy, owoców, żeby miała smak, za podobną cenę, więc ja mam spalacz tłuszczu za czterdzieści złotych, który starczy mi na tak samo długo, jak inny spalacz tłuszczu za sto dwadzieścia. Więc uważam, że spalacze tłuszczu to jest po prostu chwyt marketingowy. Są naładowane kofeiną i jakimiś ziółkami, które naprawdę nie mają żadnego znaczenia. I no tak, bierzemy spalacz tłuszczu, się fajnie czujemy, o, naprawdę działa, mamy podwyższone, yy, podwyższoną temperaturę, lepiej się pocimy, bla bla bla, ale to wszystko jest kwestia kofeiny. Tego, że te spalacze tłuszczu są naładowane kofeiną yy, i także jeżeli chcecie spalacz tłuszczu, kupcie sobie kofeinę za dwie dychy, sprawa załatwiona.
Wyrzeźbiony jesteś, jakbyś robił dużo ćwiczeń z, kalis... z kalisteniki. Co sądzisz o tym sposobie pakowania? Yy, kalistenika... Czy ja robię dużo ćwiczeń z tego, z tego rodzaju ćwiczeń? Yy, robię pompki, lubię robić pompki, uważam, że jest to bardzo efektywne ćwiczenie na klatkę piersiową. Podciągania nie lubię. Robię pompki na poręczach, ale to właściwie pompki na poręczach i pompki zwykłe to jest wszystko, co ja robię z tej dziedziny yy, treningów. A kwestia wyrzeźbienia to jest dieta, moi drodzy, a nie rodzaj ćwiczeń. Prosta sprawa. Co sądzisz o jedzeniu jajek więcej niż raz dziennie? Hmm. To tak jakbyś mnie zapytał, co sądzę o jedzeniu kurczaka więcej niż raz dziennie. Słuchaj, to jest sprawa indywidualna. Jeśli masz ochotę jeść jajka trzy razy dziennie albo i cały dzień, no to jest twoja sprawa i możesz to robić. Z tym, że nieważne jaki jest rodzaj pożywienia i kiedy go spożywamy, wszystko sprowadza się, jak już wspominałem w innych moich materiałach, do kwestii kalorii i makroskładników. Jeżeli chcesz wszystkie swoje kalorie yy, z białek i tłuszczy przyswoić w jajkach, no to stary, to jest twoja sprawa, możesz sobie zjeść jajka i to naprawdę nie ma znaczenia, czy, jest je, czy jesz je raz dziennie, czy dwa razy dziennie. Naprawdę bez znaczenia. To wszystko z pytań, które zadaliście mi pod tym filmikiem. No to może w związku z tym, że ich jest, jest ich niewiele, ja dodam coś od siebie. Chciałem poruszyć temat e, posiłku potreningowego, czyli rzekomo najważniejszego posiłku w ciągu dnia. I chciałem poruszyć również temat tego okna anabolicznego, które też występuje w godzinę po treningu, bo już później go nie ma. Więc zacznę od słowa bullshit. To jest słowo, które dosyć dobrze określa e, to okno anaboliczne, które występuje w godzinę po treningu i że trzeba szybko coś zjeść. Ja widzę ludzi, którzy po prostu z torby wyciągają banany, żeby jak najszybciej po prostu tylko wykorzystać to okno anaboliczne. Ale muszę wam powiedzieć, że w moim odczuciu i z tego co ja wiem, z tego co się dowiadywałem, z tego co widziałem i czytałem, jest to po prostu, tak jak powiedziałem, bullshit i nieprawda, bo możemy równie dobrze po treningu nie jeść nic przez dwie godziny i naprawdę, naprawdę nic się nam nie stanie. Ja jestem dosyć dobrym przykładem na to. Nie zauważyłem się żadnych spadków, żadnych negatywnych skutków związanych z tym, że nie jem nic bezpośrednio po treningu, nie piję nic bezpośrednio po treningu. Aczkolwiek zdarza się, ale to naprawdę nie ma żadnego znaczenia, czy wsuniemy od razu banana, jak wejdziemy do szatni, czy zjemy pełnowartościowy posiłek na przykład dwie godziny później w domu, albo godzinę później w domu. Słuchajcie, gdyby to miało znaczenie, albo gdyby to miało mieć znaczenie w naszym życiu u osób, które nie są, przynajmniej jeszcze w moim przypadku, profe- profesjonalistami, to to życie i dążenie do tej naszej doskonałej sylwetki byłoby niezwykle ciężkie, męczące. Gdyby takie malutkie rzeczy miały znaczenie, to naprawdę nie dalibyśmy sobie z tym rady. Dlatego zaufajcie mi, że nie musicie jeść banana po treningu. Możecie, nie musicie. Naprawdę nic wam się nie stanie. A to okno anaboliczne występuje przez cały czas, kiedy spożywamy posiłki, podwyższamy insulinę. Wtedy mamy cały czas okno anaboliczne. Po treningu po prostu, nieważne czy godzinę po, czy pięć minut po, czy trzy godziny po, mamy zwiększone zapotrzebowanie na wszystkie makroskładniki oraz kalorie, ponieważ mięśnie chcą uzupełnić glikogen, który wypaliliśmy w czasie treningu. Tak więc kwestia jest, żeby po prostu go uzupełnić po treningu. Nieważne, czy pięć minut po, czy dwie godziny po. Po prostu musimy uzupełnić glikogen. I to jest cała sprawa. I naprawdę nie musicie się śpieszyć i lecieć od razu po ćwiczeniu bicepsa do szatni i po prostu wcinać banana jak najszybciej, bo wasze mięśnie się skatabolizują i po prostu stracicie cały trening. <laughs> Nie martwcie się o nic takiego, bo to jest po prostu, to jest po prostu niemożliwe i to jest taki no stary mit odgrzewany. Po prostu wiele osób cały czas myśli, że to jest prawda, a to już jakiś czas temu, za oceanem co prawda, bo jesteśmy w Polsce, żyjemy w Polsce, u nas jest to troszeczkę jeszcze zacofany temat dietetyki, ale to jest już powszechnie wiadomo, wiadome, że ten czas tak naprawdę, to okno anaboliczne, to jest nic innego jak taki chwyt marketingowy, żeby ludzie kupowali więcej białek, więcej suplementów. Są nawet suplementy, które są nazwane na przykład Anabolic Window, um, które są specjalnie zrobione pod to, żeby w ciągu tej godziny po treningu je zjeść. No jest to taki dodatkowy chwyt marketingowy, dzięki któremu po prostu wiele firm zarabia pieniądze ciekawe na ludziach, którzy nie mają pojęcia o tym. Więc to wszystko z dzisiejszego filmiku. Um, naprawdę przepraszam, że mnie nie było przez dłuższy czas. Tak jak mówię, no miałem po prostu urwanie głowy, ale obiecuję, że w ciągu najbliższych dni e, będą pojawiały się ciekawe materiały, mam parę pomysłów, więc zapraszam na mojego Facebooka, możecie tam wejść, ze mną się skontaktować w dosyć łatwy sposób. Praktycznie zawsze odpisuję tego samego dnia. Jeśli napiszecie wieczorem, no to nazajutrz odpisuję. Mm, staram się odpowiadać rzetelnie i zrozumiale, tak żeby każdemu pomóc. Jeżeli potrzebujesz ze mną, ze mną porozmawiać, to możesz zapytać się o kontakt na Skype'ie i po prostu sobie pogadamy. Możemy sobie wszystko wyjaśnić, poopowiadać, bo przecież jestem tutaj, żeby Wam pomagać. Także zapraszam na mojego Facebooka, odnośnik jest na moim kanale. Dzięki za wsparcie, trzymajcie się, do następnego razu.